Słuchajcie, ja już jestem na załadunku. Na Schenkera przyjechałem. Tak, już podstawiłem się pod rampę. Dokumenty zaniosłem, bo zawsze co jakiś tam czas tam jakieś dokumenty trzeba chyba te rozliczeniowe zawieźć. Dobra, teraz jest tak, parę minut po dziewiątej, tylko kwestia teraz właśnie ile będę ładować, no bo jak będę ładować tak jak ostatnio prawie 3 godziny, no to będzie wesoło, ale wolałbym, żeby załadowali w przeciągu tam kilku, znaczy no kilku minut, ja mówię nie, ale tam z godzinkę jakby udało się, to byłoby super. Bardzo byłbym zadowolony z tego tytułu. No dobra, a teraz powiedzmy, że pozwolę sobie na jakieś śniadanko, może jakaś herbata. Zjem sobie na spokojnie, jest teraz chwilę czasu, więc myślę, że mogę sobie na to poświęcić troszkę czasu. No ale dobra, co dalej, to zobaczymy. No, to jesteśmy w kontakcie.